Cześć, ja jestem Kyra, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I dziś jesteśmy na Miastomanii, tak, po bardzo długiej jakby... długim niewrzucaniu odcinków. O, no wiem, że teraz były jakieś po dwa odcinki z każdej serii, nie wiem jakim cudem nawet mi się udało to zrobić. I a propos, seria z quizów, bo miałam w sumie wrzucać z quizów, ale jednak stwierdziłam, że nie. I nie wiem, czy ta seria będzie kontynuowana. To będzie taka seria, którą będę sobie wrzucać raz na jakiś czas. Dobra, ale jesteśmy na Miastomanii. Co się zmieniło? Powstała choinka. Powstała dwa. Pa. Z główek. No dobra. Tutaj są, o, skrzynki jeszcze są puste, <laughs> nie zapełniłam ich. Może je zapełnię. No może, na pewno je będę musiała zapełnić. Dla każdego. Tak stwierdzam. Coś się jeszcze zmieniło. O matko, lagi. Tak, ten samolot ma w końcu dziób. Nie wiem, czy pokazywałam to w poprzednim odcinku, nie pamiętam. Co się jeszcze zmieniło? Powstało lotnisko. Tamta strona jest lotnisko. Tu było takie puste? Ej! Ej! Co to ma być? Chamstwo, normalnie chamstwo. Tfu, nie mogę się powiedzieć. Patrzcie, bo ten żywopłot tutaj taki był, nie? On tu był. Tu też był. Już go nie ma. Halo. Co to ma być? Jakieś domki w ogóle powstały. What the... Co jest? Oj, mnie tu dawno nie było. Jakieś domki. Okej, nieważne. Okej, teren się pod... <laughs> Boże, naprawdę, tego już nie usunęliście. Dobra, zostawię to, potem to usunę. To jest McDonald's. Są światła. Są to... To też będę musiała naprawić. Chłopaki, patrzcie, co robicie czasami. To jest miasto Endu. Jakie zasady wygląda? Czekajcie, ja chciałam wam pokazać lotnisko. A, poleciałam, zapatrzyłam, zagadałam i nie pokazałam. To jest samolot. Powiem jedno, pytajcie Yukiego, jakie to są samoloty. Ja się na tym nie znam, okej? No. To jest kolejny... Tak, to jest tak białe, bo jest teksturpaka mam. Teksturpak, teksturpaki. O, proszę. Te dwa, bo jeden nie daje nie daje ładnej trawy, a drugi dodaje i w połączeniu ze sobą taki fajny efekcik tworzą. Więc naprawdę mi się podoba. O, kolejny samolot, tego tu nie widziałam. I co tu jeszcze jest?
Tu wieżę wiedziałam. A czekajcie, właśnie, bo się tutaj pozmieniała jedna rzecz. Leć, leć kobito. Tu coś jest? A, to jest Egipt. Nie pokazywałam wam Egiptu. Proszę, piramidki. Myślę, żeby gdzieś nie rąbnąć Sfinksa. W ogóle miałam to wyrównać, to gdzieś dnia tego nie zrobiłam. Może kiedyś. Ja to naprawię. Może Sfinksa trzeba pierwszy. O, on mnie trochę daje po oczach. Dobra, nieważne. Telefon, cicho. Mam nadzieję, że to nie słyszeliście. Jakie fajne jeziorko. No, dobra. Lecimy, bo coś tu się jeszcze pozmieniało. Pozmieniało się. Muszę to znaleźć. Teraz. To będzie w tę stronę. To jest wyremontowany teren. To jest biało, jest coś. Czekajcie, bo ja się sama pogubię już. Co to jest za kloc? Aha, dobra, nieważne, już wiem, co to za kloc. <laughs> Nieważne. Co to jest w ogóle? Yuki, jak to oglądasz, pisz mi, co tu miało być. Bo ja nie wiem. To jest jakiś dziwny, my tak nie dokończyliśmy, tak mi się coś <laughs> wydaje. Wcale nie ma zaczętych 50 rzeczy. Nie, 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 nie. I wcale żadnej z nich nie dokończyliśmy. Mhm. Czekajcie. O, tu jest właśnie, to chciałam wam pokazać, bo ja nie wiem, co się odrąbuje. Chodź, przelećmy się tutaj. O! Tutaj się ogarnęła droga troszeczkę. I to leci tu. Patrzcie, co to jest. Ja nie wiem, co tu się odrąbuje, nie? W sensie ja tu byłam wcześniej, ale ja nie wiem. To jest ponoć, to wiem, że jest na kwarantannę. O, jak psychiatryk? Dobra, nie, kraker. <laughs> Tak, tak jak będę coś odwalała, to mnie tu zamkną. Zapewne. Co jest? Nie. Co to jest? Ja wiem, kto to robił. Sik, nie wiem. I ja wiem, kto to robił. No. Zostawię to bez komentarza po prostu. Tak, to też zostawię bez komentarza. Nie wiem, co się odrąbało. Nie wiem, co to jest. Nieważne. Niektóre rzeczy zostawmy bez odpowiedzi. Co dalej jest w ogóle? To jest jakaś lewitująca kulka, proszę. Tu wisi Ender Chest. Jakieś zielone coś. Ja nie wiem, co to jest, okej? Ja <clears throat> tutaj po prostu widziałam, że coś się buduje. Aha. Podejrzewam, że to jest ze sklep. Wy chyba też stwierdzicie. Po wyglądzie. Co? Aha, to jest jakiś dom, okej. To jest droga niedokończona. Co to jest? Jakieś... Kuźwa, miałam mówić baszty, nie wiem czemu baszty. Jakieś mury obrony. Co to jest? Co się odrąbuje. Tak, mnie troszkę nie było na serwerze.
To ten, to... <clears throat> Nie wiem, trochę tutaj się widzę pobawili. A, to widziałam, że było budowane. To jest rzeka? Taka rzeka, no taka trochę jakby była wbudowana, no ale okej. Ja chyba wiem, kto to budował. Tu Yuki pomagał, a kto to budował, to... Kurde, nick zmienia, to się zapomniałam, no. Okej, dobra, rąbać i lecimy dalej, bo ja mam coś dla was do pokazania. Będzie coś ciekawego. Chłopaki nie wiedzą, gdzie to jest, tylko ja wiem, gdzie to jest. Nawet tam warpa nie ustawiłam. Szczerze powiedziawszy. Czekaj, czy coś jeszcze miałam pokazać? Jeszcze jedno lotnisko chyba. Tylko nie mam pojęcia, czy je znajdę. To nie, to też nie. To nie. Nie wiem, czemu oni robią tę granicę. Jaskinia, kowice, kopalnia, czówka. <clears throat> Smok, spawn, szkielet, bla bla bla. Ej, gdzie? A, to już wiem, gdzie to jest. Dobra. Arena. Dobra, nie znajdę tego, nieważne. Chyba było kiedyś oznaczone, ale teraz już nie jest. Dobra. Tepniemy się tu. Dobra. Tu jest smok. No i lecimy. To jest w tamtą stronę. Tylko ja wiem, gdzie to jest. Tak, to jest, powstaje jakaś dziwna lewitująca wyspa, ja nie wiem, co to jest. No ale dobra. Taki statek też powstaje. Też nie mam zielonego pojęcia, czyje to jest. Czekajcie, bo ja się, żebym się nie zgubiła. Znając mnie i moje szczęście. O, jest, znalazłam to. Patrzcie, co ja się nudziłam, ja się bawiłam tutaj i budowałam tor. Taki będzie evencik może z tego zrobiony. To zarąbiście wygląda w ogóle w nocy, czekajcie. Kurde, zwiększę sobie ten render distance, bo ten mały mnie już troszeczkę irytuje. O! O! Teraz lepiej. Dobra. <laughs> Nie. O! I patrzcie, jak to kozacko dla mnie wygląda, nie?
To jest super. To naprawdę ładnie wygląda. Mi się to tak podoba. Sama to budowałam i sama się tym jaram. <laughs> Ojeju. Ej, nie, ale naprawdę fajnie to wyszło. To się ciągnie. Tak, chłopaki jak teraz, jak będą oglądać ten odcinek, to mogą sobie zobaczyć, gdzie ja to wbudowałam. Już mogą sobie tutaj przyjść i sobie na to popatrzeć. Oczywiście to jeszcze nie jest dokończone, już coś, bo tak nie ma tu świateł. <clears throat> Jakichś tych. Co tu jeszcze dodać? Checkpointów nie ma. Zrobię jakieś łuki z tego, z jakiegoś budulca i tam będą checkpointy. Jak sobie spadniesz, to chociaż nie trzeba będzie ich tak dużo z tego co widzę, bo to no, naprawdę nie jest jakoś tak łatwo ten spaść. A to jest fajna droga. To jest takie spowalniające. Tu się ciągnie, nie miałam już pomysłów, okej. Labirynt, labirynt i jeszcze raz labirynt. Ja go budowałam, ja się sama w nim zgubiłam. Authentikum. Tylko tutaj jest inny lód, żeby było bardziej przezroczyście, jak się patrzy, chociaż w sumie tak. Można zobaczyć, co tam jest ten. Dobra, przelecimy to tam. A szczerze powiedziawszy, nawet jeżeli pamiętasz ten labirynt, to i tak się ciężko będzie tobie znaleźć, bo i tak się z tym zgubisz. To jest takie o... A, tu jest bez barierek, tu już nie ma tak łatwo. Sama spadła. To już króciutkie jest. Nie wiem czemu, ale stwierdzam, że może to przedłużę jeszcze, bo to jest chyba krótkie. Tu. Tu. To się da przejść. To się na 100% da przejść. A, chociaż sobie. Jeszcze dowalmy, nie? Jeszcze utrudnimy. Ja chyba nie będę tutaj pływać, bo w sumie ja znam już tą mapę i to jest takie mech. Nie ma tak łatwo, kurde. A tu zalepiłam. Myślałam, żeby tutaj nie zalepiać. <gasps> Chyba że zrobię tutaj bez barierek i że tu będzie lód. To będzie w sumie, hej. To będzie dobre. Możemy to nawet teraz już przerobić. Troszeczkę. Dobra, to to przerabiamy. Żeby tu był lód. No i... O nie, zniszczyłam obsydian. To będzie jeden z najcięższych etapów. Nie wiem, czy najcięższych. Jeżeli się umie prowadzić, to w sumie będzie zwalniające ta. W sumie nawet nie będzie tak ciężko. Nie, bo wcześniej <clears throat> był zamysł taki, żeby to było tak, bez tych, ale się ogarnęłam, że przecież można to przejść bokiem. I już nie będzie tak łatwo. I już nie będzie tak trudno, znaczy. Także stwierdziłam, że a nie, nie, nie. Jak mnie tak mają wykiwać, to tak nie będzie. Więc teraz sobie zrobimy tutaj z tym lodem. A dobra, robię to zrobię to komendą. Nie będę tego ręcznie wypełniała na odcinku jeszcze na dodatek. I tak nie mamy co robić na odcinku.
O, i proszę. O nie! Mój World Edit tutaj. <laughs> Myszka się zbaczyła. Ona się czasem baguje, nie wiem dlaczego. Pararam, pam, pam, pararam. Pam, pam. No i pięknie. No to trzeba jeszcze rozmaicić, żeby nie było, że łyso. Takie coś, coś. On. Piękna. Panie. Tylko kurde, możecie mi w sumie napisać, z jakich bloków, co można w sumie jeszcze dodać, bo to może mogę sobie usunąć, mogę sobie jeszcze pociągnąć ten tor dalej. Tylko muszę się ogarnąć, co mniej więcej tutaj jeszcze mogę zrobić. Myślałam, czy by jeszcze nie zrobić portalu gdzieś i właśnie jeszcze w którymś tym wymiarze jeszcze tego nie popciągnąć. Tak się zastanawiałam. Ale to już Yuki jego muszę spytać, czy zrobić większe, czy nie. Bo to jest takie około takie 5 minut jazdy, nie? Stamtąd dotąd, jeżeli się mniej więcej w tym ogarniasz. <clears throat> Tak mniej więcej to kiedyś to wyliczyłam. Także no, dobra, chyba jest kites. Jeszcze spowalniające, można wypaść. No. Możemy dorobić checkpointy w sumie. Nie, dzisiaj jest taki stricte budowlany, optymalizujący i tak dalej. Tak, tutaj dałam czerwono, bo sama kiedyś to testowałam i tak niby kuźwa widzę, ale tak dobra, przejechałam, nie? Tak gdzieś chyba tak to przejechałam. Coś takiego było. I tak potem się wracam, patrzę, a tu jest wyjście. I takie, aha, ja to ominęłam. I zaznaczyłam to na czerwono, żeby po prostu było oznaczone. Nie, ten labirynt nie jest jakiś taki specjalnie skomplikowany, mógł być gorszy. Ja się zastanawiam, czy jeszcze go nie powiększyć. Mhm. Brawo ja. Teraz się zastanawiam, czy by nie dodać jeszcze jakiegoś etapu. Możecie pisać, co bym mogła jeszcze dodać. Ewentualnie. Bo ja myślę, że to jest skończone. Coś jest zakręt upośledzony. Ja nie umiem budować. W ogóle to jest fajny etap. Mi się bardzo podoba, że wpadasz do takiej dziury i tutaj wypływać już tu. Tu się da wypłynąć, bo to są soul sandy. Ja to testowałam, żeby potem nie było, że coś nie działa. Mechanizmy. Au. I to działa, tylko trzeba odpowiednio sobie to wypłynąć, bo jeżeli widzisz, no to zawalne, to ci nie podniesie do góry. Ale nie, ale stwierdzam, że naprawdę, naprawdę tu ładnie wygląda. Nie wiem czemu, ale tak się tym jaram. To jest masakra.
To jest masakra, jak ja się tym jaram. <laughs> Bo w sumie... Nie, w sumie nikt nie wie, czy to mnie pograł. Myślę, czy by to nie zwęzić teraz. Tak teraz takie drobne poprawki na odcinku mogę poprowadzać. W ogóle tu! Ja zaznaczam. Jak będziecie tędy płynąć, nie? Bo tutaj się wypadło z łódki. To się kusi, łapie tą łódkę. Jak coś. A nie bierze i ten, a nie... To się bierze tą łódkę, próbuje łapać. To nie ma tak łatwo. A jak zginiesz, to wracasz na start. No to będzie na survivalu. Nie, nie. Nie ma tak łatwo. Czekajcie, co to muszę... I tu się łapie łódkę. Jeżeli łódka spadnie na dół, to trzeba płynąć na dół. Nie ma tak łatwo. Bo kiedyś Yuki tutaj pamiętam chyba na live nawet testował i mi kurde nową łódkę zrespił sobie poszedł. Tam to zostawił. Sobie zostawił, wiecie co? Nawet nie sprzątanie. Wstyd. Nie, na chillu można tutaj to pomniejszać. Co jednak łódką, nie? Bo tą łódką to jest szybciej. O! Tak, o! Zrobimy i będzie dobrze. Nie, to będzie w nocy ogólnie. To ładnie wygląda. Myślałam, czy będzie jakiś pixel artów nie porobić, ale skoro to jest takie długie, to mi się nie wiem, czy zbytnio chce. <laughs> Bo to jednak z pixel artami będzie w roboty w ciul. Szczerze powiedziawszy, więc nie wiem, czy sobie je dodam. To jest pytanie, czy jeszcze coś się tutaj pozmieniało? <clears throat> Tak się zastanawiam, czy jeszcze coś się pozmieniało na tej miastomanii, czy nie. To jest jeszcze coś istotne. Ale chyba raczej się nic więcej nie pozmieni. Chociaż... Nie, musiałabym na mapę popatrzeć. Chociaż chyba się nic nie zmieniło. Nie, wiem, że jest lotnisko, ale do tego lotniska czekajcie. <sighs> Czekajcie, muszę sobie zobaczyć. Nie. Szkielet, jaki szkielet, co to jest? Wow! Aha, taki szkielet, dobra. Nawet wiem, kto to budował, pozdrawiam. I gdzie ja się tepam i na jakie zatupie mnie wysłali. Dziękuję.
Co to jest? Podejrzewam. What the fuck? Gdzie jestem? Zgadnij, kto to? What? Gdzie jestem? Aha! Już wiem, co to jest. To jest... Wiem, ja już wszystko wiem. Już wszystko wiem. Wiem, kto to budował. Okej. Czego to jest? Nieważne. Właśnie, ja wiem, co mam wam pokazać. Czekajcie. Jest osiedle? Nie ma osiedla, co to ma być? Ech. Czekaj, to jest to, co ja myślę? Nie. To są Jkowice. Ja chciałam... Ja wam pokazywałam metro? Na odcinku jakimkolwiek? To jest metro ogółem. Czekajcie, tamtą stronę jest na lotnisko. I tu jest na osiedle. Tak, bo ja nie pamiętam, czy ja wam to pokazywałam, czy ja wam tego nie pokazywałam. Ale czekajcie, bo w pewnym miejscu było właśnie takie dziwne, dziwne coś. Jak ktoś to zbudował, ja nie wiem, kto to zbudował. Podejrzewam, ja dużo, dużo podejrzewam, okej? I zium. O, to jest schizowe. O! Au, przydzwoniłam jeszcze. Dobra. To jest tu, czekajcie, bo tutaj się coś kiedyś gdzieś pomysł zmieniła, tylko nie pamiętam, w którą to było stronę. Ej, teraz szukaj wiatru w polu. Czekajcie, bo to gdzieś było takie. O! Znalazłam! To! To! To jest ponoć spawn. To jest ponoć spawn. Ja nie wiem, po co nam takie coś. I tutaj jest jeszcze jedna dziwna rzecz. Ja się jednak pojęcie, po co ktoś tutaj przekopiowywał rynek. To mam wielkie zapytanie dnia. Po co ktoś tutaj przekopiowywał? Bo tego totalnie nie rozumiem. Znaczy rynek. Oj, przepraszam, ziewanie. Czy rynek? No, rynek w sumie. No to. Ach, te nawet nie wypełnione szybami okna. Może kiedyś. Może kiedyś. Czekajcie, czy coś jeszcze się pozmieniało? A! Samolot, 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 jeszcze raz samolot. Jest samolot. Bo samolot mi ko przenieśli i tu postawili inne. Co to? Aha, bo tu jest jeszcze takie dziwne coś. Nie mam o tym, sama to robiłam. To jest chyba kolejne lotnisko, coś takiego. I tu jest droga i to prowadzi do samolotu. Tak, to prowadzi do tego samolotu.
Zium. Czekajcie, bo nie mogę wykręcić, ja się zgubiłam. A, dobra, w tamtą stronę to tam już jest leśniczówka, okej. Okay. Tu. O, i tutaj jest samolot. Nie wiem, co to jest samolot. Ja tylko nie wiem. Chłopaki będą wiedzieć, ja się na tym nie znam, okej. Okej. Panie, nie że coś, ale masz krzywą tę ścianę, nie? Także no. Nie, że coś, nie, że się czepiam. Czy no, ale masz krzywą ścianę. <laughs> Przepraszam, muszę się przyczepić. Są jakieś różowe. Ojeju. O, przepraszam za ziewańsko. Ej, ale ładnie to wygląda. O kurde, tak, przepraszam, nie mam Optifine i to brzydko wygląda. Niestety nie mam Optifine znaczy na razie. Serio, nie mogliście po prostu zbudować samochodów, tylko musieliście wszystkie przekopiowywać. Okej, nie, dobra, nieważne, never mind. I tu jest jeszcze mapa. Ej. Kto to dodał? Co za zatopił? Kto mi grzebał przy mapie? Ja się pytam. Kto mi grzebał przy mapie? Który się tu bawił? To jest kuźwa jeszcze ta sama ta... Jezus! Teraz się mi przyznawać, który to zrobił. Bo to mapa nie jest do bawienia się ogółem. Ona jest do budowania. I ja nie jestem szczęśliwa, że ktoś mi zrobił takie coś na tej mapie. Ja nikomu nic nie zrobię. Chcę po prostu, żebyście się dowiedzieć, kto to zrobił. Bo w sensie to nie miało sensu, nie? Bo to jest przekopiowane. To jest jeden element, to jest to kurna przekopiowane, no nie no. Ja się załamię. To jest to samo ogółem. Oj! Zniszczyła mnie z tej strony. Ups. Dobra. Który się tu bawił i kto co tu robił, no. Was zostawić, kurna, człowiek nie przyjdzie, nie popatrzy, co oni tu wyprawiają, to już coś odrąbią, no. Dobra. Ech. Czy tę mapę trzeba zaktualizować? Właśnie, czekajcie. Czy tę mapę trzeba zaktualizować? Chyba nie. Nie wiem, tu się ktoś buduje w ogóle bardzo ładny domek. Nie wiem, kogo to jest, a to jest bardzo ładne, mi się to podoba. Bo ja nie umiem tak budować. What the hell?
Dobra, ja się tego nie dotykam, ale który to zrobił? To niech teraz naprawia. No nie, no to jest, przechodzi ludzkie pojęcie. Kurde! Masz szczęście, że choinki nie zniszczyło. Ja nie wiem, co tu się odrąbało. Ale nie jestem z tego powodu szczęśliwa, bo ja tę kratkę jednak robiłam. Ogólnie to było zapełnione jednym blokiem i ja to potem wypełniałam drugim. Także ręcznie jest ta kratka robiona. Dlatego nie jestem za szczęśliwa, że znowu będę musiała to naprawiać. Smok się nic nie zmienił. Domek też nic nie zmienił. To jest mój samochodzik, który pokazywałam. I tak dziwnie wygląda na czerwonym. Czy coś jeszcze się pozmienia? Się wplątałam. Chyba tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Właśnie muszę to bajerko kiedyś ogarnąć. Tak, to są żółwie, nie przejmujcie się. To są żółwie. Aha, to zaczęli robić ten. Okej. Okay. Lotnisko się chyba jakiś samolot. Nie, to jest inne lotnisko. Ja nie wiem. Po prostu ja jeszcze nie ogarniam w tym wszystkim. Tu jest tego tak dużo się pozmieniała i jestem tak rada, bo w miejscu. Tak, nie ma samolotów. Samolot ukradli. Halo, jak to się stało? Dobra. <laughs> Też to. Chyba to na tyle w tym odcinku dzisiejszym. Takie bardziej oprowadzanie, moje ogarnianie się, co tu się odrąbało. I tak. Wytłumaczcie mi wszystko, o co się pytałam. Bez tego trochę. A nie wiem, czemu się ziewa. Nie lubię. Dobra. No to co? Do następnych odcinków. Trzymajcie się. Elo. No i bye.